Cześć menadżerowie. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest przygotowaniom, odpowiedniemu przygotowaniu naszej drużyny do sezonu. A nowy sezon startuje już jutro. No więc po kolei. Zacznijmy od tego, co mamy w klubie, a konkretnie przejdźmy do sekcji sztab. Warto zadbać o wszystkie funkcje na jak najwyższym poziomie, oczywiście w ramach albo w miarę naszych możliwości finansowych. Bardzo wrażliwą pozycją jest toromistrz. Brak toromistrza powoduje brak przygotowania toru, a co za tym idzie, no nie odjedziemy żadnych zawodów, a więc treningi, no i niepotrzebne walkowery w meczu. A więc zadbajcie, zwróćcie uwagę, do kiedy wasi funkcyjni w sztabie mają kontrakt, tak aby po prostu nie przegapić, kiedy on się skończy. Natomiast kiedy się kończy kontrakt, zawsze taka informacja przychodzi w informacjach, a więc będziemy mieć informację, że opuścił nas tam mechanik, trener i tak dalej. Kolejnym ważnym elementem w przygotowaniu przed sezonem, w treningach, rapo-, przepraszam, obóz treningowy, oczywiście przygotowanie do sezonu, chociaż raporty treningowe to też osobna kwestia, na którą należy zwrócić uwagę, ale oczywiście obóz. Obóz, słuchajcie, startuje jutro między godzinami dwunastą a czternastą się odbywa. Im dłuższy obóz przygotujemy dla naszych zawodników, mamy do wyboru drużynę seniorską oraz adeptów, tym nasi zawodnicy będą w lepszej formie przed rozpoczęciem sezonu, będą mieć wyższe morale. Zobaczycie, że te parametry jutro po prostu spadną do zupełnie niższego poziomu. Natomiast obóz dwudziestojednodniowy to na pewno zdecydowanie lepsza dyspozycja naszych zawodników, lepszy ich rozwój. No generalnie na plus. Także jeżeli ktoś ma możliwości finansowe, polecamy obóz na dwadzieścia jeden dni. Oczywiście istotne przed przygotowaniem do sezonu jest również ustawienie obciążenia i intensywności treningowej. Słuchajcie, co do zasady proponuję ustawić, no jest wiele kombinacji, wiele teorii. Słuchajcie, spróbujcie różnych wersji, różnych opcji. Nie wiem, zacznijcie od tego, aby wszystko ustawić na maksa. A jeśli nasi zawodnicy w trakcie sezonu jadą gorzej, albo, no nie wiem, często mają kontuzję, łapią literki, warto to skorygować. Polecam właśnie to obserwować, jak zawodnicy się rozwijają. No i właśnie do tego są przydatne raporty treningowe, które będziemy mogli otrzymywać em, po każdym treningu, czy to trening na torze, czy trening ogólnorozwojowy. Z końcem sezonu y, wygasa nam kontrakt ze sponsorem, a więc należy tego sponsora pozyskać na nowy sezon. To też istotna sprawa, zastrzyk finansowy co tydzień. Słuchajcie, jutro będzie tutaj pozycja w finansach, będą propozycje sponsorskie. W tym momencie mamy zero, zero ofert, ale docelowo tutaj będzie kilkanaście bądź kilkadziesiąt, a więc będziemy mogli negocjować warunki kontraktu z naszym sponsorem. No i myślę, że taka kwestia finalna, jeżeli chodzi o przygotowanie naszej drużyny do nadchodzącego sezonu, warto zerknąć, co mamy w stadionie, a mianowicie ceny biletów, ceny gastronomii, czy też różnego rodzaju naszych gadżetów. Oczywiście warto zwracać uwagę na to, Ponieważ e, no, im wyższa liga, tym możemy i większy stadion, tym możemy sobie pozwolić na wyższe ceny. E, natomiast obserwujcie, jaka jest frekwencja w meczach waszych domowych na stadionie. No to wam pozwoli dopasować ceny biletów, tak? Jeżeli nie ma kompletu, to znaczy, że jest coś nie tak, a może macie za mały stadion. Okej, to chyba najważniejsze informacje. Jeśli macie pytania, zostawcie je w komentarzu pod filmem. Tymczasem powodzenia w nadchodzącym sezonie. Do zobaczenia. Speedway Manager, cześć!